Dzień dobry, cześć kochani. Z tej strony Julia z Planta-Novy, internetowego sklepu z roślinami doniczkowymi i serdecznie chciałabym Was zaprosić do obejrzenia tej krótkiej relacji z dostawy. Wszystkie roślinki, które dzisiaj Wam zaprezentujemy, pojawią się jutro w naszym sklepie online. Jutro to jest 30 sierpnia <laughs> właśnie o godzinie 18 na www.planta-nowa przez v.pl. Także serdecznie zapraszam do przybuszowania. A w tym tygodniu co będzie? W tym tygodniu będzie po prostu przepięknie, będzie dużo nowości i niektóre nowości naprawdę myślę, że trzeba będzie zbierać tą tak zwaną koparę z ziemi, bo jest naprawdę parę fajnych pozycji. Także właśnie, żeby już więcej może nie zapeszając, po prostu przejdźmy do czynów, czyli do opowiadania i sami zobaczcie. W tym tygodniu, kochani, zaczniemy od, uwaga, taki drobny oksymoron, od drobnego giganta, czyli w zasadzie jest to mniejszość, jeśli chodzi o duże rośliny, a w zasadzie w tym tygodniu tylko i aż jedna duża roślina. Jest to roślina, która występuje pod dwoma nazwami. Jedna to jest Monstera variegata, Standleyana variegata, a druga to jest Philodendron cobra. Zupełnie dwie odmienne od siebie nazwy, natomiast obie te nazwy skupiają w sobie cechy tej piękności. Sami zobaczcie, ja uwielbiam tą roślinę, czyli tego filodendrona, tą monsterę, głównie za to, że posiada ciemne liście, całe są przepięknie gwiezdnie nakropione i co jakiś czas wypuszcza takie mleczne plamy, a dodatkowo jako roślina, która posiada wybarwienia i zazwyczaj mówimy, że wybarwienia w naturze biorą się ze słońca, to wierzcie mi, że ta roślina naprawdę świetnie sobie radzi w ciemniejszych warunkach, w lekko ciemniejszych. Na przykład u mnie już wydałam, bo zazwyczaj ja mam wrażenie, że znajomi traktują <laughs> odwiedziny u mnie, jakby weszli do sklepu z roślinami, zawsze z czymś muszą wyjść i tak samo moja standlianka czy tam kobra również opuściła swoje północne okno. I wierzcie mi, kochani, to jeszcze było nie dość, że północne okno, to jeszcze okno dachowe. Więc w zasadzie nie było tam dobrych warunków do tego, żeby roślina tym bardziej z barwieniami się ta rozwijała. A wierzcie mi, że naprawdę przepięknie się wybarwiała. Rosła nieco wolniej, ale co z tego? Liście nie karłowaciały między węźla, między liśćmi się nie zwężały, nie skracały. Roślina wyglądała naprawdę przepięknie. No i podlewamy, tak jak właśnie filodendrony czy monstery, wtedy, kiedy większość podłoża dość dobrze przeschnie. Splendid. Ostatnio bardzo lubiany, bardzo chciany, bo kiedyś był, później <laughs> zanikł, także jeszcze póki są splendidy, bo są w mniejszości, zamawiamy. Jest to hybrydka Verrucosum i Melanochrysum. Zresztą można naprawdę na pierwszy rzut oka, oczywiście to jest taka siła sugestii, <laughs> czyli jak już powiem Wam, że Melanochrysum, Verrucosum, to zaczynacie to widzieć, bo ja też tak miałam, ale rzeczywiście, sami zobaczcie, kształt liścia i pokrój tej rośliny typowo jak od Melanochrysum, natomiast wybarwienie, ten taki ciemny szmaragd, to Takie elektryzujące unerwienie, no sami zobaczcie, zupełnie jak od verrucosum. No i oczywiście welwetowe liście, które niestety zawsze docierają do Was, zresztą już do nas, z delikatnymi uszkodzeniami, bo bardzo łatwo ulegają uszkodzeniom, ale tak zawsze Wam powtarzam, że jak postawicie po prostu tą roślinę w takim miejscu, które nie jest strategiczne u Was w domu i nie przechodzicie cały czas, nie haczycie tej rośliny, to później po prostu kolejne powinny wyjść nieskazitelne. Dlaczego powinny? No bo jeśli czasami zapominamy podlewać roślinę, później ją znowu podlejemy i te rozwijające się świeżo liście czasami szybciej się rozwijają, później czasami chwilę wolniej, dlatego starajcie się tym bardziej, jak się rozwija nowy liść, akurat tu są rozwinięte, żeby utrzymywać to podłoże w stale, no nie chcę powiedzieć wilgotnej, ale nie dopuszczać do takiego całkowitego przesunięcia podłoża, szczególnie jak się liść rozwija, bo później właśnie powstają takie blizenki na liściach. Z zeszłego tygodnia powtarzamy również tego dużego birkina różowego, bo był naprawdę w ekstra cenie. Cena zupełnie jak za małą sadzonkę, nawet i niższa. A sami zobaczcie, jakie to są duże okazy. Zamówiliśmy w tym tygodniu jeszcze więcej, bo w zeszłym tygodniu naprawdę 18, nie wiem, 01, to znaczy bardzo szybciutko, po 18, chwilę po 18 już tych birkinków nie było. O, trzeba już nawet chyba przesadzić i podeprzeć, jak tam wygląda no system korzeniowy już zaczyna <laughs> wychodzić z doniczki, także na pewno trzeba ją wsadzić do większej i trochę głębiej wsadzić, bo sami zobaczcie, już się nawet lekko chwieją, no ale sami zobaczcie, jak są przepięknie wybarwione birkinki, czyli ten filodendron o tych pasiastych liściach, a te najmłodsze, sami zobaczcie, są niemalże całe amarantowe. W zeszłym tygodniu ponownie pojawiły się filodendrony w fajnych cenach i to okazuje się naprawdę mega hit. Zresztą ja się nie dziwię, bo każdy lubi kupić kolekcjonerskie rośliny w naprawdę fajnych cenach. I co tydzień ogrodnicy, jeśli masz powiedzmy z nimi kontakt bezpośredni, zawsze coś tam się udaje fajnego, w niewielkich ilościach, ale fajnego, w fajnej cenie wyhaczyć. Także w tym tygodniu w fajnej cenie z filodendronów pojawia się florytka brązę. Florytka, którą uwielbiacie i uwielbiacie florytkę Ghost i zieloną, no i nie wspominając o Beauty, która jest, no, jest kosmicznie droga, ale brązę, czyli ta o czekoladowych liściach. Jeśli ktoś nie zna tego filodendrona, to wierzcie mi, że te liście z czasem robią się o coraz bardziej takim egzotycznym kształcie. Tutaj się pojawiają coraz bardziej takie ekspansywne wcięcia, ta część się nieco wydłuża i liść nabiera naprawdę egzotycznego kształtu. Także sami zobaczcie, jeszcze pokażę obok siebie, bo wiadomo, że na wyciągnięcie ręki ta roślina wygląda, jakby miała rozmiar XXL. Jak tylko pamiętam, to zawsze staram się Wam pokazać, jak wygląda, jak prezentuje się wielkość rośliny obok mnie. Całkiem niezła, a cena będzie bardzo, bardzo fajna. Niestety, ale spoza listy roślin <laughs> filodendronów w niskich cenach Squamicole. No ale jest to raczej bardziej niszowa roślina.
Tutaj akurat wzięłam takiego, ale wszystkie są takie gęste, jak patrzę sobie. Te, które tutaj mam podsunięte, są wszystkie takie gęste, kilkusadzonkowe. Ale Squamicole jest bardzo lubiany. Jest to filodendron o niebywale sercowatym kształcie liścia. One są delikatnie jakby pofalowane i są takie rowki wzdłuż tych bocznych nerwów. No i posiada takie owłosione czerwone ogonki. Kolekcjonerski filodendron Squamicole. I pamiętajcie, że na tych filodendronach również powstają bardzo łatwo, nawet nie chcę powiedzieć, że uszkodzenia, ale jest to jeden z tych filodendronów, na którym się bardzo odznaczają tak zwane miodowniki, nektarniki, czyli te gruczoły rośliny i czasami możecie dostać okaz, na który na całej powierzchni liścia występują takie drobne, białe kropeczki. I nazwijmy to, że to jest uroda rośliny. Tak samo na przykład, o właśnie, Xanadu. Xanadu jest kolejnym takim filodendronem, na którym bardzo łatwo można dostrzec właśnie dziurki na całej powierzchni tych właśnie tak zwanych miodowników. W fajnej cenie z zeszłego tygodnia powtarzamy jeszcze oczywiście Majoi, bo bardzo szybciutko się rozeszły. Zresztą to jest filodendron, który ostatnio też zanika w sklepach, także jak jeszcze jest, można dostać go w fajnej cenie, to czemu nie? Z czasem te liście robią się coraz bardziej pierzaste, czyli te redukcje po obu stronach robią się coraz bardziej takie fajne wcięcie, no i osiągamy właśnie kształt takiego fajnego, jakby nieco palmiastego liścia, czyli pierzastego. No i teraz fajnie, bo rzadko się zdarza i nie wiem dlaczego, ale rzadko się zdarza, żebyśmy mieli i melanochrysum, i gigas, i gigasa razem w dostawie. Zazwyczaj one były totalnie osobne, a teraz jeszcze fajnie stoją obok siebie, można dostrzec te podobieństwa pomiędzy tymi dwoma filodendronami. I na przykład u mnie one są posadzone razem. I uwielbiam je za to, po prostu pięknie gigas i melanochrysum wyglądają razem. Są to, już Wam pokazuję. Najpierw może zacznijmy od najważniejsza chyba, najistotniejsza kwestia, czyli są to dwa filodendrony właśnie z tej listy roślin w fajnych cenach. Oba są naprawdę, występują w ekstra cenie. Najpierw pokażę Wam melanochrysum. Ciemnozielone liście, ciemnoszmaragdowe, przepiękne, sami zobaczcie, będzie naprawdę bardzo, bardzo fajnej cenie. No i gigasik, który jest podobny, tylko że liście gigasika jakby lekko się zawijają, dodatkowo to unerwienie nie jest tak kontrastujące jak u melanochrysum. I oba są w tej fajnej cenie, także super. W fajnej cenie pojawi się również taki M-kowy rozmiar filodendrona Little Phil, bardzo gęstego. Jak to Little Phil posiada niestety, ale delikatne uszkodzenia na drobnych liściach, ale one nie wpływają na dalszy rozwój rośliny, ale sami zobaczcie, jakie gęściochy. Jest to filodendron o niebywale wąskich, takich wąsko właśnie lancetowatych liściach i jeszcze w rozmiarze M. On zazwyczaj jest albo malutki sprzedawany, albo bardzo, bardzo duży.
W takim M-kowym rozmiarze Billietiae Adapopense. Hybrydka tych dwóch bardzo do siebie podobnych filodendronów i uwaga, uwaga, w fajnej cenie. Ale myślę, że to jest naprawdę jednorazowa wycieczka, <laughs> mówiąc kolokwialnie, że to już naprawdę się nie uda. Na pierwszy rzut oka rzeczywiście jest to Billietiae, ale posiada takie bardziej wydłużone liście, one są bardziej wąskie w stronę tego Adapopense niż Billietiae, ale rzeczywiście sami zobaczcie, ten połysk i ciemna zieleń pozostała od Billietiae. No i teraz dwie giganowości. Philodendron Hederaceum oxycardium variegata. Jest w końcu przepiękny filodendron, który wygląda, jakby rósł pomiędzy zielonym skandensikiem a Epipremnum marble variegata. Pamiętajcie, żeby te filodendrony o przepięknych, takich urodziwych wybarwieniach stawiać nieco bliżej okna. Są M-kowe rozmiary Hederaceum. No i drugie. To jest, zresztą już tutaj widzicie na pewno kawałek tego filodendrona, to jest filodendron, który po prostu sprawia, że wszystkie omdlałyśmy tutaj na jego widok i to było naprawdę nasze marzenie, żeby on w końcu się pojawił i to rzeczywiście w jakimś takim, bym powiedziała, stosownym rozmiarze, żeby cena była też przystępna, bo jest to kosmicznie droga roślina, praktycznie nie do zdobycia. A mowa tutaj o Caramel Marble Variegata. W takim rozmiarze bym powiedziała, wielkość rośliny, taki bardziej M-kowy, wyjdzie kolejny liść, będzie już na pewno M-kowy, natomiast doniczka jest jeszcze doniczką siódemką czy 7,5, ale jest. Caramel Marble Variegata. No coś cudownego. Ten filodendron z czasem będzie osiągał coraz bardziej takie liście z taką jakby falbanką naokoło przypominającą ostrze piły. I to było moje, nasze tutaj drobne marzenie, żeby pojawił się w końcu Caramel Marble Variegata. I jest ich bardzo mało, niestety. Jeden z bardziej ulubionych bananowców. Tak, mówię to naprawdę chyba z pełną odpowiedzialnością, ponieważ ze wszystkich kolekcjonerskich bananowców zebrinka sprzedawała się najszybciej, mieliśmy te gigantyczne okazy zebrinki, a tu mamy takie M-kowe, przeurodziwe zebrinki.
Jaśniuteńkie miejsce, kochani, i podłoże stale lekko wilgotne. I to jest klucz do sukcesu uprawy musy. Musa acuminata, czyli bananowiec acuminata zebrinka, jest w M-kowym rozmiarze w końcu. Ja też uwielbiam bananowca, szczególnie jak są po prostu już tak totalnie gigantyczne. Ha, cudo. Jatrowka, czyli roślina bardzo osobliwa, bo jest po prostu, jest takim małym dziwakiem. Jest roślina, która w teorii niby się mówi, że powinna mieć stale lekko wilgotne podłoże, szczególnie w okresie kwitnienia. Ja się akurat z tym zgodzę, ponieważ kwiaty lubią mieć stały dostęp rośliny. Ale jatrowka jest taką fajną roślinką, że dzięki temu, że tu, w tym tutaj kaudeksiku takim magazynuje spore ilości wody, świetnie sobie radzi z okresowymi przesuszeniami podłoża. Sami zobaczcie, jak to wygląda nasada liści, jakby po prostu była cała obsiana jakimiś kosmicznymi żyjątkami, zupełnie pozaziemskimi. No i te zaczynają już powoli kwitnąć, tu już kwiatki wychodzą. A do tego liście wyglądają, jakby były delikatne liście kapusty. No coś cudownego. Przedziwna roślina, ale bardzo, bardzo urodziwa. W końcu jest, powraca, bo długo, długo nie było, ale w końcu są. Scindapsusy. I uwaga, ten wasz najbardziej ulubiony i oczekiwany, zamówiony spokojnie w większych ilościach, jest to Silver Lady. Scindapsus Silver Lady, czyli ten Scindapsus o tych takich sercowatych liściach, które wyglądają, jakby były delikatnie kopnięte, ciemnozielone, o niebywale rozlanych takich srebrnych ciapach na kropieniach. I są w końcu, bo to są te scindapsusiki, które są w fajnej cenie. Jeszcze dodatkowo ten srebrny barwnik wygląda, jakby był obsypany delikatnie brokatem. I tym razem one są zupełnie od innego ogrodnika i wyglądają, bym powiedziała, na jeszcze bardziej soczyste. A zaraz obok Scindapsus, który jest chyba na drugim miejscu, <laughs> jeśli chodzi po prostu o popularność, czyli Silver Ann. Ale Silver Ann, ojej, Silver Anka też zostanie, bo Anka właśnie zostanie w moim sercu chyba już na zawsze będzie moim topikiem, bo uwielbiam te jakby niby nakrapiane piegowate liście, a tutaj nagle jakby połowa liścia zanurzona cała w srebrnej farbce. Scindapsus Dark Form, Treubii Dark Form w L-kowym rozmiarze. Jest to chyba najszybciej sprzedający się rozmiar. Tak, w zasadzie cena co do rozmiaru, co do popularności, bo małe takie M-kowe rozmiary też bardzo szybko się sprzedają, ale taki L-kowy, który kosztuje niewiele więcej, a jest po prostu już naprawdę wypasiony. Ja się nie dziwię, że wszyscy wolą ten większy, bo to jest naprawdę wolno rosnąca roślina, ale świetnie radzi sobie w ciemniejszych warunkach.
Jak sami wiecie, jestem fanką aglaonem, a szczególnie tych zielonych, bo to są rośliny, które naprawdę radzą sobie fajnie, stojąc nieco dalej od okna. I dzisiaj udało mi się spełnić moje drobne marzenie, ponieważ jest to aglaonema niebywale ciężko dostępna. Aglaonema, która była u nas raz kiedyś, to dokładnie pamiętam na początku planty, czyli to był rok 2020. I ona wtedy się raz pojawiła w bardzo dużych rozmiarach, bardzo szybko się sprzedała i po prostu był totalny zanik tej aglaonemy. Mówimy tutaj o aglaonemie Peacock, żeby nie być już taką po prostu sztucznie enigmatyczną. I ja wtedy sobie wzięłam tą aglaonemę i udało mi się ją, nie chcę powiedzieć do końca uśmiercić, ale no niestety staram się ją obecnie ratować, jest poprzycinana, coś tam odbija, zobaczymy. Ale sobie obiecam, że jak kiedyś się pojawi, na pewno sobie dokupię. I jest to właśnie ta aglaonema Peacock. Jest po prostu przepiękna. Ona jest teraz w rozmiarze M-kowym, ale już takim rosłym M-kowym. Jest to najpiękniejsza, wierzcie mi, że najpiękniejsza aglaonema, jaką można po prostu <laughs> chyba spotkać. I ona jeszcze w tej postaci wygląda naprawdę niepozornie, ale sami zobaczycie, że z czasem, albo wpiszcie sobie w Google'ach, jak wygląda właśnie taka rosła postać aglaonemy Peacock, że ona z czasem, ten jasny jakby barwnik coraz bardziej zanika. Może uda mi się dorwać takiego liścia, może ten, już jest nieco starszy, i z czasem jakby zostają po prostu cały taki piegowaty liść. Kochani, wierzcie mi, coś po prostu cudownego, ale jest to aglaonema, która mimo swoich zielonych tonacji może nie musi mieć super jasnego miejsca, ale no, te ciemniejsze warunki mogą nie, <laughs> no, ja tak właśnie ją testowałam i właśnie dlatego próbuję ratować swoją. Bardzo dużo liści zgubiła, bo jednak przeceniła mi możliwości cieniolubne, chociaż wiemy, że nie ma roślin cieniolubnych. Chciałabym dorwać jakiś taki liść, może nieco bardziej... No to są M-kowe rozmiary, ale już takie duże M-kowe. Ja bym powiedziała, że nawet już bardziej L-kowe. O, zobaczcie tego liścia jednego starszego. One z czasem się robią coraz bardziej takie całe, nakrapiane. Cudo. A podlewamy tak jak aglaonemy, czyli wtedy, kiedy podłoże dobrze przeschło. Lubi wilgotne środowisko, w którym się znajduje, ale też radzi sobie super w tych bardziej suchych warunkach. To jest coś po prostu cudownego. Aglaonema Peacock. I wcale nie jest za miliony monet jak kiedyś, a jest praktycznie niedostępna. Cudowna. Ludisia discolor, co jakiś czas ją mamy, bo jest fajna, bo jest piękna, jest to storczyk dla tych, którzy <laughs> zapomnieli, bo patrzymy na tą roślinę i w ogóle nikt nie myśli o tym, że to jest storczyk. A wiedząc, że to jest storczyk, a domyślamy się, że już lubi mieć stałe podłoże takie lekko wilgotne i lubi dość jasne miejsca, ale pamiętajcie, że to jest ten storczyk, którego uprawia się głównie ze względu na te przepiękne liście, które są dodatkowo welwetowe, więc nie aż tak jasne miejsce, ponieważ welwet lubi płowieć od zbyt jasnego miejsca.
I to jeszcze bardzo fajne takie, no, bym powiedziała, gęste, gęste okazy. A teraz, kochani, hoje. I się zastanawiacie pewnie, jakie hoje dla Was mamy. <laughs> Czyli jeden z takich odwiecznych po prostu pytań w ostatnim czasie, czy znowu będzie hoja Pot of Gold. Jest hoja Pot of Gold. Znowu, no jak się pojawi, ta w ekstracenie. Jak się pojawiają, to tylko zamówimy. Od razu mówię, że są 3 paletki, na paletce jest 6, czyli jest tylko niestety 18 sztuk. Ale wierzcie mi, że po prostu zamawiam wszystko, co jest obecnie dostępne. Hoja Pot of Gold, Latifolia Pot of Gold. Jest w emkowym rozmiarze. A skoro Latifolia Pot of Gold, to w tym fajnym rozmiarze również starsza siostra, czyli po prostu Latifolia. Ta Latifolia o wielkich liściach. I pamiętajcie, że Latifolia ta zwykła, w cudzysłowie zwykła, zielona jest sprzedawana jako ukorzeniony węzeł. Jak tylko się po prostu zacznie coś tam przebijać spod ziemi, nowy pęd, to zaraz ten liść niestety, ale zacznie obumierać. Nie przywiązujcie się do niego za bardzo. A rangzany w tej fajnej cenie również się wykończyły, także są one jeszcze w miarę są dostępne. No nie tak jak, nie ma takich z nimi problemów jak z Pot of Gold, także Rangzan domawiamy. I po dłuższej przerwie powraca Heuschkeliana variegata. Też w fajnej cenie. Ta o drobniutkich listkach, które wyglądają, jakby były całe zielone i posiadały, całe białe i posiadały zieloną obwódkę. Kaudata, bo kaudata bardzo szybko ostatnio się wyprzedała i również było sporo zapytań o kaudatkę, także jest też, powraca, póki co jest w sprzedaży. No i wasza ulubiona Sarawak Cream. Posiada dość podobne liście właśnie do Latifolia, one są mniejsze i jakby wyginające się zupełnie w drugą stronę. Kalistofylla również bardzo szybko się wyprzedała, zatem jest ponownie. No i na hojowe zakończenie, czyli Asami, Lacunosa Asami, ona również bardzo szybko po prostu znika z naszych wirtualnych półek. Tak więc jest, póki jest. Hojki, jaśniuteńkie miejsce i szczególnie w okresie kwitnienia nie dopuszczajmy do całkowitego przesunięcia podłoża i sobie będzie nieźle radzić. Ach, powracamy. Najpierw wezmę jeden okaz, kochani. Hoya deliciosa mint. Niebywale droga roślina, ale bardzo, bardzo chciana. Niewielu ogrodników szarpie się na jej uprawę, no ale rośnie bardzo wolniutko. Mint, czyli cała wygląda, jakby była po prostu delikatnie taka marmurkowata, ale bardzo przenikają się te dwie tonacje nawzajem, czyli zielony i biały. I teraz Wam pokażę może na szybciutko chociaż całą jedną paletkę, żebyście zobaczyli, że wszystkie są przepięknie wybarwione. Bo wiem, że Kupując taką roślinę na pewno chcielibyście, żeby była pięknie wybarwiona, a nie żebyście dostali zielone, zielone liściory. Jasne miejsce, pamiętajcie o dość jasnym miejscu, nie o bezpośrednim nasłonecznieniu. I takie miejsce również chciałaby być postawiona Rhaphidophora korthalsii Marble. No przepięknie wybarwiona, totalna nowość na rynku, ale sami zobaczcie, ona jest po prostu cała niemalże jaśniutka i również takie po prostu przenikające się nawzajem białe i zielone tonacje. Cudo. I dawno u nas nie było, a to jest rzeczywiście na Waszą prośbę, czy w końcu pojawi się w sensownej cenie ponownie Siltepecana. I sami zobaczcie, bardzo fajny, gęsty okaz drobnolistnej monsterki o bardzo urodziwych, takich szarawych wybarwieniach rozpościerających się pomiędzy nerwami. Również o jest, powraca, nie wiedzieć czemu, ale jest napisane Hoya Minibel. Będzie trzeba to zweryfikować, <laughs> co to się zadziało. No ale to jest to Cercestis mirabilis. Ładne, już takie emkowe rozmiary. Rośliny, która lubi mieć stale właśnie lekko wilgotne podłoże, bardzo, jak taka bardzo mocno wyciśnięta gąbka i bardzo dużo rozproszonego. I żółwikowa labizja, ale sami zobaczcie, jaki fajnym, dość sporym rozmiarze. Żółwikowa labizja. Kolejna roślina, która lubi mieć właśnie stale lekko wilgotne podłoże, jak mocno, mocno wyciśnięta gąbka i sporą ilość rozproszonego światła. One rzeczywiście mogłyby nawet razem z cercecisem stać, po prostu rosnąć w jednej doniczce. A na zakończenie dwa takie sucholuby. W zasadzie jeden to jest wasza, turbo wasza prośba, czyli kocie ogonki, a drugie po prostu była fajna cena na Senecio variegate, małe takie małe sadzonki, wcale nie małe, pokażę Wam, już Wam pokazuję. Wezmę sobie, chwycę tak, żeby się nie pokłuć, bo posiada trylion drobnych igiełek, czyli kocie ogonki. Jak one się robią coraz dłuższe i tak przeuroczo zwisają sobie, przewieszają się przez doniczkę. Zresztą sami wiecie. Kocie ogonki posiadają naprawdę wielu zwolenników, także co ja tutaj wam będę mówić. A jest to roślina sucholubna, czyli jasne miejsce i podlewamy, kiedy podłoże naprawdę, naprawdę już po prostu będzie tak suche. Zresztą kocie ogonki na pewno Wam dadzą znać, że muszą być podlane. I Senecio variegatka.
Postaram się może taki, który mi bardzo łatwo... O! Senecio variegatka. Drobne, drobne sadzoneczki, ale w bardzo fajnej cenie. Pamiętajcie, żeby senecia nawadniać od dołu, od spodu doniczki, żeby nam te nasze perełki od góry nie zagniwało tego, że będzie tu za wilgotno. Najlepiej górę utrzymywać suchą i po prostu delikatnie od spodu nawadniać i zapewnić jasne, jasne miejsce. I takim po prostu przeurodziwym maluszkiem zakończamy nasz dzisiejszy filmik. Jak sami widzieliście, było sporo nowości. Niektóre zapierały dech w piersiach, także kochani, serdecznie zapraszam Was do przybuszowania jutro, 30 sierpnia u nas w sklepie, a ja Was zapraszam za tydzień i życzę Wam, żebyśmy przetrwali te, jest w ogóle za chwilę jest wrzesień, a są po prostu takie upały niebywałe. My filmik jest u nas godzina 10 i specjalnie tak nagrywamy wcześniej filmik, bo za chwilę jak po prostu się zrobi tutaj duszno, to się nie da nawet nagrać tego filmiku. Także ja Wam życzę, kochani, <laughs> żebyśmy przetrwali te upały. Ci, którzy posiadają klimatyzację, to aż będę zazdrościć. Całuję Was serdecznie, gorąco, mocno, chłodno, chłodno, mocno i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia, cześć.